Trzy, dwa, jeden. Cześć, mam na imię Sahar, jestem z Iranu i dziesięć lat temu przeprowadziłam się do Polski. Wielu z Was nie wie, jak wygląda proces imigracyjny do Polski. Wydaje mi się, że będzie dla Was ciekawe. Wiem, że jesteście <laughs> Polakami, nie musicie tego wiedzieć, ale czemu myślałam, że te, ten odcinek e, będzie dla Was ciekawy, bo rzuciłam e, z takim odcinek z Glorią z Uganda kilka dni temu i do tego dostałam, słuchajcie, komentarze, aż dostałam szok. Ale powiem Wam szczerze, że nie odbierałam to jako atak. Odbierałam to, że jakby trochę Wy nie wiecie cały ten proces, jak to wygląda i gdzieś macie to w, tylko w myśli, że imigrant już w Polsce mieszka, będzie wyglądało jak Anglii, jak Francji, jak w Stanach i tak dalej, i tak dalej. I wcale tak nie jest do końca prawda. A czemu tak? A każdy kraj ma swój system socjalu. I każdy kraj, jak Francji, jak Anglii, jak Polska, mają inny system socjalu. Ja nie mam za dużo, <laughs> wiecie, wiedza na temat socjalu w Polsce, bo ja nie dostaję nic. Ja jestem imigrant, ja tu pracuję, zapłacę podatki, ja zachowuję i mieszkam i żyję jak wy. Pracuję ciężko jak wy. Ja nic nie dostaję za darmo jak wy. Nikt na mnie nie czeka i nie wiecie, no każdy czasami ludzie myślają, <laughs> myślają, że jak jesteście imigrant, od, od razu jest taki, wiecie, red carpet, że wszystko od razu dla was jest gotowe. Wcale tak to nie jest. Kiedy zaczynałam mieszkać w Polsce dziesięć lat temu, zaczynałam od studia, bo jak chcecie mieszkać w Polsce legalnie, musicie albo studiować, albo pracować, albo mieć taki partner, że jest e, oczywiście Polak. E, ja zaczynałam od studia, ale jeszcze jest też małżeństwo. Partner, małżeństwo jest to samo, nie? Ja y, zaczynałam od studia. Ja dwa tysiące piętnastego roku zaczynałam mieszkać w Polsce i studia, e, studiowałam się w uniwersytecie i oczywiście jak aplikowałam pierwszą kartę czasowego pobytu, musiałam pokazywać dokumentów. E, no to Umowa na wynajmu, e, taki papier, zaświadczenie od uniwersytetu, takie zaświadczenie od banku, bo oni muszą wiedzieć, ile macie pieniądze w banku, czy to jest wystarczające, bo oczywiście koszt studia w Polsce aż tak tanio nie jest, nie jest najdroższy, ale też nie jest taniej, bo pomyślcie sobie, musicie zapłacić na cały rok i na cały rok na przykład na studia angielskim dwa tysiące piętnastego roku kosztował od około pięć tysięcy pięćset euro. Jeszcze każdy miesiąc, jeszcze nie macie pozwolenia do pracy, musicie zapłacić najmniej pięćset euro miesięcznie. Jeszcze do tego, jak po, o, pokój wynajmujecie czy coś, ja mieszkałam w Warszawie, w Warszawie zawsze było drożej, więc to, to koszty tanio nie są. Więc jak chcecie mieszkać w Polsce legalnie pod względem studia, no potrzebujecie trochę pieniędzy. To nie jest tak jak tanio i jak łatwo. To jest tak. I później, kiedy aplikowałam na tę kartę czasowego pobytu względem studia, to dostałam pierwszy raz tylko na rok i czekałam jeszcze pięć miesięcy. Później następny kartę też dostałam na studia, dalej studiowałam się. Też dostałam na okres trzy lata, bo do końca licencja, tak? I później, szczerze mówiąc, <laughs> nie chciałam od razu zaczynać magisterka, ale dalej widziałam, że chcę mieszkać w Polsce, więc tylko i wyłącznie de facto, że chciałam dalej mieszkać legalnie w Polsce, zaczynałam studiować moja magisterka. Więc to do końca de facto, że oczywiście jest taki moment, jak nie studiujecie, jak nie pracujecie, macie pół roku pomiędzy, jak e, dostajecie pozwolenie od rządu, że jesteście legalne w Polsce, albo szukajcie pracy, albo co. Macie ten pół roku pozwolenie mieszkać w Polsce, ale ja nie chciałam tego korzystać, więc jak skończyłam, e, skończyłam moja licencjat, od razu zaczynałam magisterkę. I później e, w tym czasie, kiedy studiowałam moją magisterkę, już zaczynałam też pracować, bo automatycznie, kiedy studiujecie w Polsce, dostajecie pozwolenie do pracy. A jak są czasami, że ludzie od razu e, szukają od początku pracy i jak dostają pracę, jeszcze czasami czekają rok czy więcej na ten pozwolenie pracy, jak Gloria na przykład. Gloria czekała, aplikowała na pracę, jeszcze czekała przez jakiś czas, aż jej work permit e, był gotowy, nie? I czasami dostajecie też negatywne decyzje, nie myślę, że każdy jak aplikuje od razu dostaje pozytywne <laughs> decyzje, wcale to nie jest. Znam na przykłady, że dostali negatywne, mimo wszystko, że czasami mieli dokumentów. Więc jeszcze przypominam, że to są nie takie łatwo takie sprawami.
I tylko ja rozmawiam od moim doświadczeniem. Słuchajcie, przypominam wam, że to są moje doświadczenie. Każde doświadczenie może ewentualnie być trochę inaczej. Następnego kartę też dostałam czasowego pobytu względem studiach i później jak zaczynałam pracować, pierwsza karta e, czasowego pobytu dostałam na względem pracy. Czekałam rok i pół. Jak mówię czekałam, to znaczy, że nie mogłabym nigdzie podróżować, nie mogłam wracać do domu, musiałam siedzieć. Oczywiście byłam legalnie, ale musiałam tylko wyłącznie być w Polsce. Więc to są takie sprawami, że no, musicie wiedzieć, że każdy imigrant jak przeżyje w Polsce, to są nie takie, wiecie, sprawa, sprawami taki łatwo i od razu my dostaliśmy wszystko i jesteśmy tu za darmo i chcemy wszystko zabrać i nie oddać nic od naszej strony do kraju. To są takie rzeczy trochę mi bolą, słuchajcie. Jeszcze um, na temat język. Jak chcecie mieć kartę stałego pobytu w Polsce, musicie pokazywać dokumentów, że znacie e, B jeden albo B dwa. Wydaje mi się, że chcą to zmienić do B dwa, ale na razie jeszcze jest to B jeden. Musicie pokazywać taki dokument, certyfikat, albo musicie, e, albo studiujecie na przykład po polsku, jak macie na przykład e, od studiach, ja tak robiłam, ja studiowałam w języku polskiego, e, pokazywałam to, albo jak nie, musicie pokazywać certyfikat e, język B jeden, B dwa. Jak chcecie dostać kartę stałego, stał, <laughs> kartę stałego pobytu w Polsce. I to ja mam już ten kartę stałego pobytu. I później po jakiś czas, jeszcze wiele, wiele dokumentów trzeba, kiedyś e, może jak po długim <laughs> czas, bo wydaje mi się, że większość ludzi myśleli, że ja od razu już mam obywatelstwo, ja też jeszcze dalej nie mam obywatelstwo. Mam nadzieję, że kiedyś się mi uda. Nad tym pracuję, zobaczymy, co dalej będzie. Ale dużo, dużo dokumentów trzeba mieć. To są nie taki, wiecie, ojejciu, jesteś słodka, już znasz polski, już dostajesz. To nie jest wcale tak. Mm-mm. Wcale, wcale tak nie jest. Więc osiem minut rozmawiałam z wami, jak to, co ten osiem minut ja rozmawiałam, dużo do tego jest proces, dużo są takie niefajne momenty. Podaję następny na przykład. Ja pamiętam, kiedy pierwszy raz aplikowałam na kartę czasowego pobytu. Oczywiście, kiedy aplikujecie, podajecie takie zdjęcie, nie? I <laughs> kiedyś tak w Polsce było, że oni od policji zabierali tego zdjęcia i na przykład e, zapytali się od sąsiada, sąsiada, że czy znają na przykład ciebie, czy jesteś dobry, czy jesteś okej, czy zachowujesz okej.
Ale pomyślcie sobie, że ten sąsiad nie widział, co wy robiliście. Oni nie powiedzieli, że oni są od urzędu na przykład mazowiecki. Oni nic nie powiedzieli. Oni tylko, wiecie, pokazywali ten zdjęcie i powiedzieli, czy znają, czy widzieli ten, na przykład widzieli mnie w tym mieszkaniu, w windzie, czy gdzieś, jaka ja jestem. <laughs> I pomyślcie sobie, pomyślcie sobie, że ja kiedyś za jakiś tydzień widziałam moją sąsiad w windzie, ona tak patrzyła na mnie, tak, słuchajcie, inaczej. Boże, ja myślałam, co robiłam. I następnie sąsiad, co byłam z, z nią trochę blisko, ona mi powiedziała, że była taka sytuacja i to było po prostu totalnie kiedyś, kiedyś, kiedyś. Nie wiem, czy dalej tego robią, czy tego nie robią, ale kiedyś tak robili. I wiecie, chcę powiedzieć, ten imigranci, co widzicie w Polsce już, są legalnie. Jesteśmy sprawdzone, słuchajcie, <laughs> jesteśmy totalnie safe. Jesteśmy, wiecie, sprawdzone od każdej strony, to ewentualnie mogli sprawdzić. Więc nie jest tak, że ojeju, zaraz tu się robi Anglii, to się robi Francji. Nie. Nie, słuchajcie, w Polsce wcie... ja sama jestem zadowolona na ten temat, że jesteśmy sprawdzone i tak dalej, i tak dalej. Nie myślcie, że ja, ja narzekam, nie narzekam. Ja tylko poinformuję, że ten obcokrajowcy, to widzicie w Polsce, jaka imigrant, oni są legalni i tak dalej, i tak dalej. My jesteśmy sprawdzone na maksa. I to jest już safe. To nie, to nie jest jak jest teraz sytuacja w Anglii, Francji i tak dalej, i tak dalej. Tak wcale nie jest. Jeszcze przypominam Wam, że ja nie narzekam, tylko poinformuję. I to jest to. Dobra, i teraz zaczynamy czytać komentarze razem, ok? Zaczynam od początku, ale naprawdę mam super wiele, dużo komentarzy mam, jesteście cudowni. Zaczynam od początku tak. Zapraszaj gości, któ-, którzy chcą gadać po polsku, szczególnie po pięciu latach pobytu. Słuchajcie, staram się, <laughs> naprawdę, do tego ja nie mam żadnego problemu, ale musicie wiedzieć, że są wielu, wielu fajnych obcokrajowców mieszkając w Polsce od wielu lat na przykład. Gdzie ja pracuję, jest taka fajna, super kobieta, pozytywna, ona jest team leader, ona chyba jest z... Ona jest we Włoszech mieszkała kiedyś, więc ona jest z Roma. I ona przez osiemnaście lat mieszka w Polsce, a żadnej słowa po polsku nie mówi. Ona jest w stanie tylko powiedzieć dziękuję, do widzenia. Więc czasami są takie na przykłady, że są z wielu, wielu fajnych ludzi, ale nie tak, że ona nie chciała, ale naprawdę ona ma taki śmieszny, fajny akcent, że jeżeli nawet by chciała mówić po polsku, to był bardziej komiczny. Więc ona już przestała spróbować. Więc no, no są takie niestety ludzie, że są ciekawi, ale no nie mówią. Ale tak, dobrze, staram się, że już nie zapraszać taki Takie ludzi, że nie mówią po, po polsku. Następnie komentarz napisała pani Alicja, że szkoda, że po angielsku nie każdy rozumie, to jest ignorowanie subskrybentów przykre. E, wiem, że wielu... Nie chciałam to powiedzieć, bo będzie niefajne, ale wiele Polaków nawet nie znają angielski tak dobrze. Bo nie wiem, czy powiedziałam, czy nie powiedziałam. Ja na przykład widziałam, jak byłam w Chicago, jak widziałam dużo takich Polaków mieszkają w Chicago, dalej mają taki nie angielski do końca. Ja znam na przykład um, Polaków, co pracowali kiedyś w Anglii, też za bardzo nie mówili dobrze po angielsku, a nawet jeżeli nie mówili po angielsku, cały czas, wiesz, spędzili czas z innymi takimi Polakami, co tam mieszkają i dalej tak jest i tak będzie. I więc kiedy Polacy tak mają, to jest totalnie okej. Ja nigdy do tego nie atakuję, bo wiecie, no każdy, każdy człowiek jest inaczej. Czasami ludzie mają talent, czasami chcą uczyć, czasami nie chcą uczyć. Ja do tego nigdy, ja nigdy nikomu nie atakowałam, że ojeju, mieszkasz gdzieś wielu lat i nie rozmawiasz. Ale na przykład ja sama dostałam atak, <laughs> nawet ja, ja dostałam taki atak. Czytamy razem. Następnie komentarz dostałam tak, że pan Piotr. Pan Piotr napisał do mnie, że... Gdzie był pan Piotr? Przez tyle lat mówi się źle po polsku. Naucz się wreszcie, bo nie da się słuchać. A, dziękuję za komentarz, B, jak ja coś nie lubię, albo nie posłucham, albo nie oglądam, więc pan dobrze, że mamy taką możliwość, że jak bardzo ja jestem tak fatalnie, że pan nie rozumie, no zawsze jest taka opcja nie oglądać albo nie posłuchać, nie? Drugi. Właśnie to jest to, że ja nie wiem, co robić. Bo ludzie, co mówią po polsku, źle mówią po polsku, fatalnie. Prawo źle, w lewo źle, wszędzie jest źle. Ja już jestem, naprawdę, ja, ja już nie wiem, co powiedzieć. W ogóle ręce mi opadają. Wiecie, no już naprawdę ręce mi opadają. Nie wiem, co powiedzieć. Ja źle mówię, Gloria nie mówi, to jest też jest źle. Więc później jest ten moment, dalej ludzie mają pytanie, czemu nawet jeżeli obcokrajowca coś prawie jest w stanie coś powiedzieć i umie coś powiedzieć, w tym komentarzu, co ja dostaję, dostaję taki strach, że w życiu by nic nie powiedział.
To samo ja znam więcej, więcej, wiele, więcej ludzi, że potrafią bardzo dobrze mówić coś na przykład, ale nie do końca perfekcyjnie nie mówią. Na przykład problem komunikacja w Polsce jest właśnie to, że wie, ja, ja o tym wiem, bo jestem nauczyciel angielskiego i pracowałam siedem lat w Polsce, więc wiem, większość ludzi w Polsce bardzo dobrze są w stanie powiedzieć coś po angielsku. De facto, że boją się powiedzieć coś źle, nie mówią. I to jest właśnie gorzej niż po prostu w sali, to jest gorzej niż w ogóle starać się coś powiedzieć z względem błąd. Ja jestem nauczyciel, tak powiem. Dopóki nie robicie błąd, nie jesteście w stanie nic robić dobrze. Trzeba robić błąd i trzeba czasami to robić głośno. I do tego ja w ogóle w życiu nie, nie przeproszę nikomu, bo ja, i to polski jest mój obcy język. Nie jestem native'em, nigdy nie będę. Staram się, oczywiście chcę, chcę, ja chcę uczyć się więcej, więcej, więcej. Mi się podoba mówić lepiej, ale dopóki jestem na ten level, nie wiem, czy ja będę ten roku, czy za dziesięć, nie wiem. Staram się i będę powiedzieć dalej, jak umiem. To jest strasznie, strasznie co powiem, ale proszę, proszę zaczynacie mówić, nawet jeżeli to nie okej do końca. Nie jesteśmy tu perfekt. To perfekcjonizm niszczy wszystko, według mnie. I to nie tylko względem języka. I ostatni komentarz nie wiem gdzie jest, bo muszę tak wiedzieć, tu szukać, dużo mam komentarzy. Ale dostałam takie pytanie, ja i Gloria, czemu jesteśmy w Polsce? W ogóle czemu, czemu nie, Gloria czemu nie mieszka w Uganda, czemu ja nie mieszkam w Iranie? A mam pytanie jest, czemu wiele Polaków mieszkają w Chicago? Czemu wiele Polaków mieszkają w Anglii? Czemu w ogóle ludzie zaczynają, w ogóle co to za pytanie? Bo, czy, bo chcesz wiedzieć, żyć inaczej. De facto, że, że ja jestem z Iranu, dla was to jest problem, że mieszkam gdzie indziej, czy to w ogóle totalnie jest dla was pytanie, bo ja w ogóle nie rozumiem, czemu nie chcieliście mieszkać w, i zostawić się w waszym kraju? Czemu? Bo chyba tam mieliśmy mniej możliwości, bo chcieliśmy więcej zarabiać, bo chcieliśmy więcej widzieć, co się dzieje w tym świecie, chcieliśmy więcej inne kultura zobaczyć, uczyć się, jeść nowe, no w ogóle jedzenie. Nie wiem. <laughs> Czemu? Jak jesteście Polakami... Boże, straszyłam się. Jak jesteście Polakami, że gdzieś indziej mieszkacie, proszę wpiszcie komentarze czemu, bo, za, bo w ogóle są ludzie, że dalej mają takie pytanie czemu i nie rozumieją czemu, więc mówię wam, ręce mi opadają <laughs> czasami. Nie, nie wiem, co powiedzieć, ale na mnie powiem wam tak. Ja zawsze, ja zawsze jestem tak. To chyba jest, to jestem tylko ja. Um, Jeśli nie potrafisz być miłe, to jestem ja. Nie musisz być niegrzeczny. Słuchajcie. Wystarczy, że zachowujesz milczenie. Nie zawsze musisz powiedzieć coś pozytywnego. Nie musisz powiedzieć coś pozytywnego. Nie trzeba tego robić. Ale też nie ma potrzeby powiedzieć negatywne rzeczy. I to jest to. Jak coś was nie pasuje, totalnie rozumiem, bo jesteśmy innymi człowiekami, mamy inne potrzeby, jesteśmy inni. Jasne, jasne i też jasne. Ale czy my musimy zachowywać z takim w ogóle agresja, złość i w ogóle ja więcej tego widzę w Polsce i mam od was tego pytanie, co się stało? Co się stało? I czemu tak jest po prostu? Wiem, że jesteście zmęczeni. Ja też jestem, ale w tym świecie jest wiele coś pozytywnego. Dzieje się, wiem, wiele, wiele negatywnych rzeczy, ale da się trzymać na pozytywne. W ogóle, słuchajcie, ja nie wiem, albo ja jestem za pozytywną osobą, albo coś ze mną nie jest tak, albo ja coś nie rozumiem. Piszcie w komentarzu w ogóle, co się dzieje, bo, bo bym chciała wiedzieć po prostu. Jeszcze zapomniałam podziękować. Już mam dziesięć tysięcy <laughs> followers, mam mua, najlepsze na całym świecie. Jesteście cudowni. Dziękuję na każdy like, dziękuję za każdy komentarz. Dziękuję, że w ogóle jesteście, bo bez was Saharita w ogóle nie byłby. No jesteście cudowni i dziękuję, i dziękuję, i dziękuję. Mam nadzieję, że podobaliście ten odcinek. Przepraszam, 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 że trochę, no trochę mi było smutno i chciałam wyjaśniać kilka sytuacji. Mam nadzieję, że dla was nie będzie problematyczne, bo ja bym chciała być taki szczery i z wami i bym chciała budować taki, wiecie, prawdziwy kontakt, no nie? Trochę ja powiem, trochę wy powiecie. Piszcie w komentarze. Dziękuję jeszcze raz, że jesteście. Mówię wam, bez was Saharita nie byłby. Więc dziękuję, że jesteście. Kocham was. Do następnego odcinka. Buziaczki i pa pa! Cześć! Chodafes! Chodafes!